Polsat pogrążony w żałobie. Właśnie w mediach pojawiła się informacja, że zmarł ojciec jednej z największych gwiazd stacji, którą znają i kochają miliony Polaków. Niezwykle przykra wiadomość. Polsat w swoich szeregach ma wielu doskonałych dziennikarzy, aktorów i celebrytów. Niestety właśnie pojawiła się informacja, że jeden z najbardziej rozpoznawanych i popularnych w naszym kraju prezenterów przeżywa prawdziwy dramat, nie żyje jego ukochany ojciec. Jak donoszą media, właśnie zmarł Władyslaw Ibisz, ojciec uwielbianego prezentera, Krzysztofa Ibisza. Gwiazdor jest związany z telewizją Polsat już od niemal dziewiętnastu lat. Polsat w żałobie. Nie żyje ojciec Krzysztofa Ibisza. Jak możemy przeczytać na stronie internetowej Gazety Wyborczej, nie żyje ojciec gwiazdy telewizji Polsat Krzysztofa Ibisza, Władyslaw Ibisz. Mężczyzna odszedł z tego świata czternastego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku, przyczyna jego nagłej śmierci jednak nie została podana. To z pewnością ogromna strata dla sławnego prezentera i celebryty. Zgodnie z informacjami w mediach, msza żałobna ma mieć miejsce w środę dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego i S W Faustyny przy ulicy Żytniej jeden. Nabożeństwo rozpocząć się ma o godzinie jedenastej, a po nim nastąpi uroczyste odprowadzenie zmarłego do rodzinnego grobu na cmentarzu w Wilanowie. Kim był Władyslaw Ibisz? Ojciec Krzysztofa Ibisza był wyjątkowo tajemniczą postacią, o której media bardzo niewiele wiedzą. Celebryta zawsze starał się dbać o prywatność swoich bliskich, dlatego też o jego rodzinie oraz przyjaciołach da się znaleźć jedynie szczątkowe informacje.
W nekrologu przeczytać możemy natomiast, iż Władysław Ibisz był wspaniałym człowiekiem oraz przyjacielem, który zawsze chętnie pomagał innym. Znany był w środowisku jako wybitny i ceniony profesjonalista w zakresie papiernictwa, technik i maszyn drukujących oraz wszelkich procesów związanych z branżą wydawniczą, fotograficzną oraz reprodukcyjną. Jego kariera zawodowa skupiała się głównie na tym obszarze, a on od lat piastował dyrektorskie stanowiska w zakładach poligraficznych, Departamencie Książki Ministerstwa Kultury i Sztuki oraz Zjednoczeniu Przemysłu Poligraficznego.